Wywalczyli pierwsze miejsce w tej edycji turnieju. Z wielką dumą prezentujemy Project Poznań! Adaś, klękaj!
Ten nie chce medalu. Ten
Jak to kręcicie, to my tęsknimy za Marceliną, tak?
No, no co możemy powiedzieć?
Głośno.
Chcieliśmy podziękować wszystkim organizatorom, szczególnie za tą niesamowicie skoszoną trawkę, która dzisiaj na pewno wszystkim się spodobała. Musimy podziękować osobnie Tomali za to, że pożyczył nam dzisiaj butlę.
Kim nie wygrali?
Sędziom i wszystkim tak naprawdę, którzy pomogli nam w tym turnieju, także Natalia.
Tylko my!
Niech będzie.
Do puchara wam wrzucą.
Dobrze, proponuję zdjęcie teraz ładnie.
I to wszystko.